Dzień dobry panu.
Dobry? Dobry dla przychodzących o właściwej godzinie.
Bardzo przepraszam pana za spóźnienie, ale musiałem dokonać ostatnich poprawek.
Teraz musi mi pan udowodnić, że nie zmarnuję tego kwadransu, który mógłbym poświęcić na układanie pasjansa. Musi pan wiedzieć, że jestem Józef Neumarker. Pochodzę z Wiednia i jestem poważnym człowiekiem.
Obiecuję, że pana nie zawiodę.
Jak się pan właściwie nazywa?
Ferenc Szomogi.
Ferenc Szomogi. Po raz pierwszy słyszę to nazwisko.
Na pewno nie słyszy go pan po raz ostatni.
Ha! Brzmi to jak słowa ambitnego młodzieńca.
Taki właśnie jestem, proszę pana.
Chciałbym sprawdzić, czy pańska ambicja dorównuje pańskiemu kunsztowi. Proszę pokazać mi ten obraz.
Oto moje dzieło zatytułowane Jesień Aksolotla.
Jesień czego?
Aksolotla to taki gatunek płaza. Dość osobliwe stworzenie.
Dobrze, dobrze. Ten obraz jest, jakby to powiedzieć...
Awangardowy?
Paskudny, szanowny panie. Paskudny. Jeśli to jest awangarda, to ja, Józef Neumarker, jestem <laughs> niepoważnym człowiekiem.
To dzieło...
Jeśli pan to nazywa dziełem, musi być pan wyjątkowo odważny. Barwy tego obrazu są wyjątkowo przypadkowe, uderzone wyjątkowo przypadkowym pędzlem. Widzi pan...
To dzieło od nowa definiuje nasze granice malarskie.
Nasze granice? Nasze granice. Nasze granice malarskie są odwieczne i nie wolno ich redefiniować.
Chyba pan zapomniał, że kilkanaście lat temu zaczęło się nowe stulecie.
Może i stulecie jest nowe, ale malarstwo białego człowieka ma tysiące lat i nie można próbować tak po prostu nowych technik.
Czyż wkraczając w nowy wiek, węgierskie społeczeństwo nie może marzyć o niepowtarzalnym doznaniu sztuki?
Dość, dość, dość! Dość tej postępowej gadaniny. Nie jest pan żadnym malarzem. Jest pan chyba aksolotlem. Dość osobliwym stworzeniem.
Jeśli jesteś z tajnej policji, zastrzelę cię.
Jestem malarzem. Tak sądzę.
Co to znaczy, tak sądzę?
Niektórzy tak nie sądzą.
Nie doniesiesz policji, że rozwieszam socjalistyczne plakaty namawiające do rewolucji?
Nie.
No, to się może zaznajomimy. Nazywam się Karoli Fekete, a ty?
Ferenc Szomogi.
A. Cieszę się, że nie muszę cię zastrzelić. To może być początek niezwykłej przyjaźni. Może usiądziemy. Więc mówisz, że jesteś malarzem.
Tak.
Widzę, że niesiesz jakiś obraz. Pokażesz mi go?
Dobrze.
Jaki on ma tytuł?
Jesień aksolotla.
Niesamowite.
Cieszę się, że tak mówisz, ale to nie jest niesamowity.
Daj spokój. On jest rewelacyjny. To jest chyba najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu.
Cieszę się, że tak myślisz.
Ja bym na twoim miejscu szedł prosto do galerii sztuki Neumarkera i prosił go, żeby on to powiesił.
Byłem tam u niego. Neumarker nie powiesi tego w swojej galerii. Uważa, że to nie jest dzieło.
W takim razie musi być idiotą.
A jeśli ma rację?
Ferenc, on nie może mieć racji. Wiesz, dlaczego ci on to powiedział?
Dlaczego, Karol?
Bo to reakcjonista. On się boi zmian. Twój obraz może zmienić nasze postrzeganie świata. Nasze społeczeństwo. Nasz świat.
Myślisz, że mogę to zrobić?
Oczywiście, masz talent, człowieku.
Naprawdę?
Możesz namalować wszystko.
Dzięki, że we mnie wierzyłeś.
Po prostu mówię prawdę.
Muszę już lecieć, mam wenę. Na razie!
Ruszaj, rewolucja sama się nie zrobi.
Znowu tu pana widzę. Ja, Józef Neumarker, poważny człowiek z Wiednia, znowu tu pana widzę. Czego pan ode mnie oczekuje, panie Szomowi?
Przychodzę z obrazem.
Ha! Po raz kolejny. Proszę mi powiedzieć, czemu pan się ośmielił wchodzić do mojej galerii?
Sądzę, że mam do tego prawo.
Czy aby na pewno?
Jestem malarzem, szanowny panie.
Śmie się pan uważać za artystę?
Oczywiście.
Będę musiał wyprowadzić pana z błędu.
Czy mogę zaprezentować panu moje dzieło?
Pański poprzedni obraz nie był wart złamanego filera. Oby ten był chociaż wart koronę.
Nie zawiedzie się pan.
Kolorystyka nie jest niczym innym jak tylko chaotycznym szaleństwem.
Zatytułowałem go Twarz oszusta.
Zatem namalował pan coś tak brzydkiego.
Chciałem przedstawić brzydotę.
Dlaczego? Chyba tylko dlatego, że nie umie pan namalować niczego innego.
Zamierzałem moim pędzlem...
Stworzyć coś nieskończenie żałosnego?
Nie, szanowny panie.
Czy pan mnie chce doprowadzić do śmiechu? Czy raczej do płaczu?
Do żadnego z powyższych. Pragnę coś stworzyć.
Nie, nie, nie. Nie pragnie pan niczego stworzyć. Widocznie twarz oszusta jest pańską twarzą. Czy pojmie pan w końcu, że nie jest pan artystą?
Przepraszam, to ty namalowałeś ten obraz?
Tak, ale to nie jest ważne dzieło.
Nieprawda. To niezwykły obraz. Jak się nazywa?
Twarz oszusta.
Mam wrażenie, że spotkałam kogoś wielkiego.
Szybko się o tym przekonasz. Nazywam się Ferenc Somogy.
A ja Erzsébet Horvat, córka barona Lajosza Horvata.
Arystokratka? W takim miejscu, w takim stroju?
Ojciec trzyma mnie w złotej klatce. Nie rozumie mnie. Dlatego codziennie przychodzę tutaj obserwować życie. Tutaj wszystko jest takie
Prawdziwe?
dokładnie, prawdziwe. Mów mi Erzsi.
Dobrze, Erzsi.
A ty, Ferenc?
Cóż, też nie jestem oceniany. Od jakiegoś czasu próbuję wystawić w galerii Neumarkera moje dzieło ukradły, ale cały czas mi odrzuca. Mówi, że nie jestem malarzem.
Kłamię.
Naprawdę?
Tworzysz coś niesamowitego.
Dziękuję.
To jest awangarda.
Naprawdę tak uważasz?
Oczywiście. Tylko mówię prawdę. To, co myślę.
Po raz pierwszy spotkałem kogoś takiego jak ty.
Ja również.
Może byśmy się spotkali.
Może?
To znaczy może.
To znaczy, że widzimy się jutro o tej samej porze przy skwerze Hunyadiego.
Serwus, Erzsi.
Serwus, Ferenc. Czyli przyszedłeś?
Nie inaczej, czemu miałbym nie przyjść?
Sama nie wiem. Martwiłam się, że...
Erzsi, nie ma się czym martwić.
Na każde spotkanie z dziewczyną zabierasz płótno?
Na każde spotkanie z idealną dziewczyną.
Dziękuję za komplement.
Ależ nie ma za co, miłościwa baronówno.
Przestań, nawet nie wiesz, jak ja nienawidzę tego tytułu.
To przez twojego ojca?
Nie tylko przez niego. Cała arystokracja, węgierska i światowa, jest pełna sztuczności i hipokryzji. Myślą, że mają władzę nad wszystkim, ale nie mają władzy nad jednym uczuciem.
Nad miłością.
Wyjąłeś mi to z ust. Jak ty to robisz, że wiesz, co chcę powiedzieć?
Sam nie wiem.
Wiesz, właśnie pomyślałam, może to być głupie, ale... A jeśli nasze dusze już się znają?
Cóż, w takim razie jedyne, co nam pozostało, to dać im się lepiej zaznajomić. Wiesz, że jesteś najszczęśliwszym z przypadków mojego życia?
Naprawdę?
Muszę ci podziękować za to, co wczoraj powiedziałaś.
Podziękować? Za słowa szczerej prawdy?
Wiesz, wczoraj, gdy wracałem od Neumarkera, zamierzałem wyrzucić wszystkie swoje obrazy. I wtedy spotkałem ciebie.
Chciałeś zniszczyć swoje dzieła, Ferenc?
Jestem artystą. Nie mogę patrzeć na swoje błędy.
To dobrze o tobie świadczy.
To, co mi wczoraj powiedziałaś o moim obrazie, podniosło mnie na duchu. Wracam do pracy.
Więc co zamierzasz namalować?
Erzsi, ja zamierzam namalować cały świat.
A ja znowu pana widzę. Czego pan chce?
Chciałbym zaprezentować panu mój najnowszy obraz.
Dobrze. To będzie ostatnia szansa, jaką mogę panu dać.
Cieszę się.
Pamiętaj, że nazywam się Józef Neumarker i jestem poważnym człowiekiem z Wiednia i nie powieszę w mojej galerii byle czego.
To nie jest byle co.
Z całym szacunkiem, pańskie wcześniejsze obrazy nie były nawet zadowalające.
Ten na pewno pana zadowoli.
Czy na pewno?
Mogę panu go pokazać, się pan upewni.
Zgoda. Jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Zatytułowałem go Świat.
Czy według pana tak wygląda świat?
To tylko artystyczna interpretacja.
Ach tak. Zatem wyjątkowo nietrafna.
Doprawdy?
Drogi panie Szomowi, niestety Bóg nie obdarzył pana talentem malarskim.
Skąd pan to wie?
Nie wiem. Tak sądzę, to mi wystarcza, żeby stwierdzić,
Aby stwierdzić co?
że jest pan żałosny.
Dlaczego?
Jest pan żałosną kreaturą, mylnie tylko uznającą samego siebie za człowieka sztuki.
Sądzę, że to ja mam rację.
Proszę na to spojrzeć. Panie Szomowi, to nie jest sztuka. To jest marność nad marnościami. Ikony bizantyjskie mają lepszą kompozycję i te przypadkowe uderzenia pędzla.
Nie zgadzam się z panem.
Zamilcz! Nie jest pan godzien nazywać się artystą.
Proszę, proszę, proszę. Tak właśnie kończą wielcy artyści. Za drzwiami równie wielkich ignorantów. Czekałem na ciebie, przyjacielu.
To świetnie, ale nie spodziewałem się.
Wszechświat jest pełen przypadków, nie sądzisz?
To prawda.
Chciałbym się z tobą napić i porozmawiać. Albo porozmawiać i się napić. Mniejsza kolejność, mam sprawę. Idziesz ze mną?
Jasne, ale jaką sprawę?
Sprawę związaną ze sztuką. Wiesz co? Chodźmy.
Dokąd idziemy?
Do Czerwonej Kamienicy. Widmo unosi się nad Europą.
Widmo nowej sztuki. Widmo nowej sztuki, drogi przyjacielu.
Tak, tak, tak. Więc wypijmy za tę nową sztukę.
Wolno nam?
Artystom wszystko jest wolno. Za nową sztukę.
Za nową sztukę.
Widzisz, zostałem niedawno malarzem. Kupiłem kilka płócien i zacząłem pracować. To znacznie lepsze zajęcie od agitacji.
Też tak sądzę.
Można w ten sposób przekazać ludziom dokładnie to, co się chce.
Właśnie na tym polega sztuka. Malujesz to, co czujesz.
Dla ciebie to takie oczywiste, ale dla mnie to zupełnie nowa materia.
Spokojnie, rozumiem. Jeśli chcesz, żebym nauczył cię kilku technik...
Ferenc, mi nie chodzi o techniki.
Myślę o tym, że jeśli ja maluję i ty malujesz, to moglibyśmy zrobić wspólną wystawę.
Wystawę? Niby gdzie?
Tutaj, w Czerwonej Kamienicy.
Pozwolą nam?
Znam właściciela. Porządny z niego człowiek, żaden burżuj. Nie weźmie od nas ani korony.
Czyli robimy tą wystawę?
Oczywiście, że robimy. Zdrowie.
Zdrowie.
Dlaczego mnie nie namalowałeś, kiedy ci pozowałam?
Nie chcę naśladować doskonałości. Chcę obcować z doskonałością. Widzę, że powiesiłeś obrazy. I jak ci wyszło?
A wiesz to doskonale. Czemu cię nie było?
Widziałem się z Erzsi.
A. <laughs> Ferenc, Ferenc, ty romantyku. <laughs>
Karol, po prostu mi zazdrościsz, że kogoś mam.
Moją ukochaną jest rewolucja, pamiętaj.
Czyli jesteś sam?
No, być może. Zostawmy na moment sprawy sercowe. Kiedy robimy tę wystawę?
25 czerwca, za tydzień.
Erzsébet, musimy porozmawiać.
Ojcze, nie teraz.
Musimy porozmawiać, córko.
Ojcze!
Znalazłem w twojej nocnej szafce list. Wiele się z niego dowiedziałem. Kim jest ten twój słodki Ferenc?
Nie powiem ci.
Nie, jak śmiesz. Twoja matka przewraca się w grobie.
Nie wspominaj mi o matce.
Dlaczego?
Kochałam ją. Ona potrafiła kochać. A ty? Ty jesteś bestią!
Teraz powiedz mi prawdę, córko.
Kocham Ferenca Somogyi.
Od początku czynię wszystko dla dobra rodu Chorwatów. Gromadzę kapitał w złocie, ziemi i dziełach sztuki. Wprowadzam ludzi do parlamentu w Wiedniu i w Budapeszcie, wpływając na losy Austro-Węgier. Funduję sierocińce i teatry, aby społeczeństwo mnie uwielbiało. Dzięki temu ród Chorwatów jest pełen potęgi i prestiżu. Czy ty chcesz to wszystko zaprzepaścić dla jednego żałosnego malarza, którym się zauroczyłaś?
Czy nigdy nie liczyło się dla ciebie moje szczęście?
Szczęście? Ha! Szczęście z tym prostakiem.
Pragnę go. Ale ty nie znasz żadnego innego pragnienia poza pragnieniem władzy.
Ale popatrz na to tak. Ci, którzy pragną władzy, ją otrzymują, a ci, którzy pragną miłości, nie mają niczego.
Nic im wystarczy, bowiem mają kogoś, kogo kochają.
Zamilcz! Teraz mogę dać ci wolny wybór. Albo on, albo ja. Jeżeli wybierzesz mnie, zaręczę cię z Hermanem Saskim. Jest on statecznym i bogatym mężczyzną. A ten związek wesprze nasz ród. Jeżeli zaś wybierzesz swojego ukochanego, stracisz wszystko. Godność, nazwisko, trzystuletnie dziedzictwo. Odbiorę ci wszystko. Zostaniesz zwykłą guwernantką albo dziwką. 28 czerwca spotkasz się z nim ostatni raz i zakończysz to wszystko.
Czcigodni zebrani, pragnę was powitać w Czerwonej Kamienicy, na pierwszej w historii tego miasta wystawie awangardowego malarstwa. Dzień 25 czerwca 1914 roku zostanie ogłoszony dniem chwalebnym, dniem triumfu, dniem, kiedy to nowe pokolenie przedstawiło Austro-Węgrom i całemu światu, że pora wejść na nową ścieżkę. Wkroczyliśmy w nowe stulecie. Niech żyje nowa sztuka!
Jesteś szczęśliwy? Udało nam się, rozpoczęliśmy rewolucję pędzla.
Gdzie jest moja Erzi? Serwus, Erzi.
Serwus, Ferenc. Przepraszam cię, bardzo cię przepraszam. Obiecałam ci, że przyjdę. Wiedziałam, że ci na tym zależy. Niestety nie mogłam.
Dlaczego?
Mój ojciec dowiedział się.
Niemożliwe. Jak?
Znalazł mój list do ciebie. Zabronił mi się z tobą spotykać, a niedługo zaręczył mnie z grafem Gierosaskim.
Co teraz?
Teraz musimy się rozstać.
Nie możemy się poddawać. Musi być jakiś sposób.
Wybacz mi, kochany, ale to już jest koniec.
Kocham cię, Erzi. Nie chcę, żeby tak było.
Ja ciebie też, Ferenc. Przeżyłam z tobą wiele pięknych chwil. Zasługujesz na wiele dobra. Szkoda, że to się musi tak skończyć. Żegnaj, Ferenc.
Nie odchodź. Pragnąłem podarować ci wszystkie kolory świata.
Świat musi pozostać czarno-biały.
Serwus, Ferenc, nawet nie wiesz, co się stało.
Serwus, Karoli.
Słuchaj, otrzymaliśmy telegram od towarzyszy z Sarajewa.
Co w nim było?
Serb Gavrilo Princip zastrzelił arcyksięcia Franciszka Ferdynanda podczas jego wizyty w Sarajewie.
A ten Princip to był wasz agent?
Skądże znowu? Nacjonalista w dodatku Serb, ale... Wiesz, co będzie?
Co będzie?
Będzie wojna.
Jaka wojna?
Wielka wojna, mówię ci. Austro-Węgry zaatakują Serbię. Wtedy Rosja opowie się za Serbią. Przeciw Rosji wystąpią Niemcy, które zostaną wzięte od zachodu przez Wielką Brytanię i Francję. Włochy poprą Niemcy i Austro-Węgry. Nie wiem, po czyjej stronie staną Japonia i Turcja. Cały świat ogarnie wojna. Rozumiesz?
Cieszysz się z tego? Jesteś pacyfistą.
Ferenc, ty mnie nie rozumiesz. Kiedy glob zapłonie, masom robotniczym otworzą się oczy. Ruszą przeciwko wyzyskiwaczom, którzy rozpoczęli tę wojnę i nadejdzie rewolucja proletariatu. Na ziemi nastanie pokój, zobaczysz.
Sądzisz, że z wojny narodzi się pokój?
To będzie wojna, aby zakończyć wszystkie wojny.
Ale czy zakończy?
Oczywiście. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że mogę żyć w tych czasach.
Karoli, mam do ciebie prośbę.
Jaką, Ferenc?
Pożyczysz mi swój pistolet?
Jasne. Ale po co?
To dla sztuki, Karoli. To dla sztuki.
Dobra. Proszę.
Dzięki, Ferenc. Jesteś dobrym przyjacielem.
A, nie ma za co, nie ma za co. Serwus.
Serwus.